Witam Państwa serdecznie w programie Na Tropie. Kolejny odcinek z Kampinoskiego Parku Narodowego. Tym razem będziemy opowiadać o udostępnianiu parku, co inaczej też można rozumieć jako turystyka. Pierwsza piesza wycieczka w Kampinoskim Parku Narodowym miała już miejsce ponad sto lat temu. W chwili obecnej znajdujemy się na jednej z polan wypoczynkowych. Jest to polana wypoczynkowa, która znajduje się w Izabelinie, tuż przy dyrekcji parku. I na tych polanach można zorganizować sobie piknik, ognisko, tylko trzeba pamiętać o tym, że na takie ognisko trzeba mieć zezwolenie dyrektora parku. Później opowiemy dokładnie, co zrobić, żeby takie zezwolenie otrzymać. Z bardzo ważnych rzeczy, poruszanie się po terenie Parku Narodowego dozwolone jest wyłącznie po drogach publicznych i po szlakach turystycznych. W naszym parku mamy piesze szlaki turystyczne, jest ich około trzysta sześćdziesiąt kilometrów, szlaki rowerowe dwieście kilometrów i ścieżki edukacyjne około dwudziestu kilometrów. Częściowo szlaki ze sobą się pokrywają, także no, wycieczek różnych możemy zorganizować do woli. Na terenie Kampinoskiego Parku mamy około miliona turystów rocznie. Jest to dosyć sporo. Jesteśmy w czołówce polskich parków narodowych, a jak już Państwo wiecie z poprzednich programów, parków narodowych w Polsce jest dwadzieścia trzy.
Głównie jest to turystyka weekendowa i większość ludzi, którzy odwiedzają Kampinoski Park, jest z Warszawy i głównie są to dzielnice przyległe do parku. I, i co tutaj jest ważne, Kampinoski Park Narodowy jest jednym z kilku w Europie, które graniczą bezpośrednio z, ze stolicą państwa. Jest to dosyć nietypowe, żeby najwyższa, teren objęty najwyższą formą ochrony przyrody znajdował się w tak bliskim sąsiedztwie stolicy państwa. Najwięcej osób przyjeżdża tutaj w weekendy, czyli sobota, niedziela. Są to głównie wycieczki kilkugodzinne, raczej krótkie spacery, ewentualnie piknikowanie. Możemy piknikować na dwunastu polanach. Są tutaj Państwo widzicie jedną z nich, jest to polana najładniejsza, nazwijmy to, najlepiej dostępna, z parkingiem, z infrastrukturą, znajdująca się zaraz obok Centrum Edukacji Kampinoskiego Parku Narodowego, gdzie oprócz tego, co możemy robić na łonie przyrody, czyli położenia się na kocyku na trawie, może niekoniecznie teraz, która jest, jest mokra, są, są to godziny wczesnoporanne. Możemy też dowiedzieć się coś więcej na temat przyrody, historii, kultury parku, czyli tego wszystkiego, co jest tutaj chronione. Znajdujemy się na jednym ze szlaków turystycznych, jest to czarny szlak turystyczny. Tutaj na drzewie jest znak podstawowy szlaku. Jeżeli Państwo poruszacie się po terenie Parku Narodowego, czy to Kampinoskiego, czy każdego innego, należy trzymać się takich znaczków. Wiadomo, skręty są oznaczone troszeczkę innymi, ale zawsze to będzie coś podobnego do tego, co tutaj widzieliśmy na drzewie. Na terenie parków narodowych i w ogóle w Polsce mamy szlaki rowerowe, szlaki piesze, ścieżki dydaktyczne, szlaki narciarskie. Jeżeli mówimy o szlakach pieszych, będzie to pięć kolorów. Czerwony, niebieski, zielony, żółty i czarny.
Czerwony szlak jest zawsze szlakiem głównym i z reguły są to szlaki najdłuższe. Czyli jeżeli Państwo będziecie planować wycieczkę i będziecie wybierać jako trasę tej wycieczki szlak czerwony, możecie mieć pewność, że będzie to szlak, który będzie prezentował właściwie wszystkie walory danego miejsca. Na terenie parku taki szlak przebiega od strony wschodniej do strony zachodniej. My jesteśmy w Parku Kampinoskim. To, co jest najbardziej typowe dla Parku Kampinoskiego, to są pasy wydmowe i pasy bagienne. Proszę się nie obawiać, że Państwo zmoczycie sobie na przykład nogi, idąc po, po takim szlaku, który przebiega, przebiega akurat przez pas wydmowy, bo w takim przypadku napotkacie na przykład na taką kładkę. Tutaj myślę, że warto wspomnieć, że Kampinoski Park nie buduje tych kładek sam. Robimy to za środki, które uzyskujemy z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, również Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Także budujemy infrastrukturę turystyczną za środki Unii Europejskiej. Jest to bardzo cenna współpraca, także zachęcam Państwa do wszelakich wycieczek. Proszę się naprawdę nie obawiać o swoje bezpieczeństwo. Wszystkie trasy przejdziecie mniej więcej suchą nogą. Będąc na szlaku turystycznym spotykamy nie tylko znaki malowane na drzewach, ale też takie tabliczki informacyjne. Wytłumaczę Państwu, na czym polegają, co przedstawiają te, te kierunkowskazy. Po pierwsze, to jest kolor szlaku. Pierwsza linijka to jest punkt, w którym się znajdujemy i z reguły to jest jakiś węzeł turystyczny, skrzyżowanie kilku szlaków. Kolejn-, w kolejnych linijkach punkty, do których dojdziemy i odległość, jaką mamy do pokonania. Jeżeli jesteśmy w górach, te kierunkowskazy wyglądają troszeczkę inaczej, bo zamiast odległości podanej w kilometrach jest podany wymiar czasowy.
Proszę Państwa, znajdowaliśmy się przedtem na szlaku czarnym. W chwili obecnej znajdujemy się na szlaku zielonym i niebieskim. Możemy zobaczyć, jak wygląda oznaczenie takich szlaków, jeżeli w pewnym odcinku one się ze sobą pokrywają. Pragnę tutaj zwrócić uwagę na to, że jeżeli poruszamy się po Parku Narodowym samochodem, poruszamy się wyłącznie po drogach publicznych. Wszystkie drogi leśne są zablokowane, są takie szlabany. Akurat tą drogą jest, biegnie też droga przeciwpożarowa i proszę zwrócić uwagę na to, że tymi drogami pożarowymi nie należy się poruszać. One są wyłącznie przeznaczone dla straży pożarnej, ewentualnie dla służb leśnych, które wykonują swoje zadania ochronne. Jeżeli coś się dzieje, wtedy poruszają się takimi drogami. Jeżeli już chcemy się gdzieś zatrzymać, zatrzymujemy się wyłącznie w miejscach wyznaczonych. Są to parkingi. Na terenie Kampinoskiego Parku Narodowego jest dziewiętnaście parkingów, które są zarządzane przez park. Możemy też spotkać parkingi prywatne, wtedy należy liczyć się z tym, że, że będą one odpłatne. Większość parkingów, które zarządzane są przez Kampinoski Park Narodowy, są parkingami bezpłatnymi. Można na nich parkować od świtu do zmierzchu, tak jak i przebywanie na terenie parku jest dos- dozwolone od świtu do zmierzchu. Później jest to czas, który powinien być zostawiony dla zwierząt, żeby one mogły spokojnie odpocząć. Związane jest to także z bezpieczeństwem odwiedzających. Będąc na terenie Parku Narodowego, musimy pamiętać o tym, że jest to obszar objęty najwyższą formą ochrony przyrody, która istnieje w Polsce. I oczywiście obowiązują tutaj różnego rodzaju przepisy. Dla tych, którzy tych przepisów nie znają, w różnych miejscach parku, takich strategicznych, to są parkingi, polany, jakieś punkty węzłowe na szlakach turystycznych, zlokalizowane są tablice informacyjne z przepisami, które przypominają turystom i odwiedzającym, co w parku można robić, czego w parku nie można robić. Są to wyciągi z, z różnych rodzajów przepisów. Akurat ta tablica była <clears throat> Z informacjami, które dotyczą ruchu turystycznego. Mamy też także tablice przypominające o przepisach przeciwpożarowych, które obowiązują na terenie Kampinoskiego Parku Narodowego. Telefony kontaktowe w razie gdyby coś się działo, gdybyście Państwo zobaczyli na przykład pożar. Na terenie naszego parku mamy też różnego rodzaju tablice informacyjne, które mogą turystom i odwiedzającym pomagać w zdobywaniu informacji. Czasami dobrze jest zaglądnąć na naszą stronę internetową i tam możecie Państwo też zobaczyć pod taką zakładką komunikaty turystyczne wszystkie informacje, które dotyczą szlaków turystycznych, bezpieczeństwa na tych szlakach, czy wszystkie szlaki są dostępne, jeżeli jakieś są niedostępne, wtedy możecie Państwo zobaczyć, które odcinki, na których odcinkach znajdują się jakieś problemy, na przykład czy jest podmokły, czy, czy nie jest podmokły. Wtedy na pewno będzie Państwu dużo łatwiej zorganizować wycieczkę. Na terenie parku znajdują się też punkty informacyjne. Są to różnego rodzaju tablice, na których możemy przeczytać informacje ogólne, tak jak w tym przypadku, o, o Parku Kampinoskim. Ewentualnie są to też tablice, które precyzują coś bardziej szczegółowego, czyli opisują coś konkretnego pod względem przyrodniczym bądź pod względem historycznym czy też kulturowym. W, w wielu punktach mamy też mapy. To dla tych, którzy, no, powiedzmy, na przykład zgubili się i możemy się zorientować, w jakim miejscu jesteśmy, gdzie możemy pójść, ewentualnie jak tą naszą wycieczkę pokierować. My w chwili obecnej jesteśmy przy Polanie Pociecha.
Przybywając do Kampinoskiego Parku Narodowego na pewno zastanawiacie się Państwo, co tutaj możecie robić, a mianowicie możecie wybrać się na pieszą wycieczkę, możecie wybrać się na wycieczkę rowerową, możecie też od, po uzyskaniu zgody dyrektora parku wybrać się na przejażdżkę w zimie saniami, w, zorganizować sobie kulig. Można też zorganizować sobie piknik, na przykład w takim miejscu jak tutaj. Opowiem Państwu, co trzeba zrobić, żeby móc taki piknik zgodnie ze wszystkimi obowiązującymi regułami i przepisami zorganizować. Najpierw trzeba zadzwonić do dyrekcji parku i <clears throat> połączyć się z zespołem do spraw udostępniania parku i zapytać o dostępność polany. Później, jeżeli w danym, wybranym przez Państwa terminie taka polana jest dostępna, dokonujemy rezerwacji i w następstwie tej rezerwacji trzeba wystąpić pisemnie do dyrektora parku z prośbą o udostępnienie wybranego przez Państwa miejsca w wybranym przez Państwa terminie. W odpowiedzi na takie, na takie pytanie, na takie zapytanie dyrektor parku wydaje zgodę. W zgodzie określone są wszystkie warunki korzystania z takiego terenu. Wszystkie potrzebne informacje na temat parku, na temat jego udostępniania są dostępne na naszej stronie internetowej w w w kropka kampinoski myślnik p n kropka p l, w razie czego zawsze można dzwonić na podane tam numery. W tym odcinku dotyczącym udostępniania parku byłoby to wszystko. Jest to program o tematyce łowieckiej i przyrodniczej. Będąc w Kampinoskim Parku skupiamy się głównie na tematyce przyrodniczej. Pragnę Państwa zachęcić do obejrzenia kolejnych odcinków, gdzie będziemy przedstawiać kolejne aspekty funkcjonowania Kampinoskiego Parku Narodowego. Zapraszam.